Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, jestem Wojtek, a to jest kolejny odcinek Super Mario 3D World. I zaczynamy od slot machine'a dzisiaj, który odblokował nam się na końcu poprzedniego odcinka, a więc zobaczymy, co nam się tutaj... Wszystko, każdy z innej beczki. A, to tylko 10 dostaliśmy, jak się jest każdy z innej beczki? Ja myślałem, że zawsze się tak, to minimum to jest to 100. No ale cóż, tak to bywa. Także moi mili, dzisiaj będziemy chyba raczej kończyć ten świat, więc domyślam się, że będzie na nas czekać następny. A wam oczywiście przypominam o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji. Wpadnijcie też na G2A i wszystkie social media, linki macie oczywiście in the description below, czyli tam na dole w opisie. No i dzisiaj na bank będziemy robić, bo został nam ten Fuzzy Time Mine, dwa chyba jakieś poboczne, albo jeden poboczny. O nie, o nie, to jest czasowy poziom. Fantastycznie. No to czekałem. Oj, oj, oj! Co tu jest? Aha, to były tylko punkty, okej. A, to jest pędzel. Stempel. Dobra, mamy to, to jest najważniejsze w chwili obecnej. To w ogóle jakiś power był? Co mi ten power da? Tu jest gwiazdka! Tam jest gwiazdka! O nie, o nie, o nie, o nie. Jak my ją mamy zdobyć? Szybko, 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 szybko! Jak ja mam zdobyć tą gwiazdkę tu? Ej, halo? Halo, gro? Nie wejdę w to. A, tak się niszczy! Dammit! Zeżre mnie to. Zeżre mnie to, albo i nie. Zdążę, zdążę. Kurde, nie zdążyłem. <laughs> Ale wiecie co? Nawet nie wiedziałem, że te chmury możemy podczas tego naszego śmiesznego skoku ogarnąć. Więc dobrze wiedzieć na przyszłość. Tylko że niestety mamy, kurczę, tego... Dobra, pociśnijmy trochę punktów, bo straciliśmy ostatnio bardzo dużo żyć. Plus jest taki, że ja nie muszę tutaj na szczęście nic zdobywać. To nam daje dodatkowe punkty oczywiście. No i to był ten power, który tak na dobrą sprawę nic mi za bardzo nie da. Nie widzę, gdzie jestem. A, nie mogę ruszać kamerą, no tak. To tutaj niestety jestem zmuszony zaczekać, żeby wiedzieć, kiedy mnie ewentualnie te grabki tutaj dziabną. Ale dobra. Okej, powoli, małymi kroczkami, nie śpieszymy się. Oczywiście nie śpieszymy się, potrzebnie dziabnął. Dziad.
Najgorsze jest chyba to, że ja nie mogę tutaj zmienić kamery i to mi się tak trochę średnio... A, mamy to, ale... A nie, dobra. Nie, nie. Mario go. Świetnie. O to mi chodziło. O matko, jak mnie wyrzuciło. Tu są punkty. Ała, zeżre mnie. Czekajcie. Dobra. Jest git. Dawaj, dawaj, dawaj. Szybko, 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 no proszę. Dobra, tutaj trochę oszukaliśmy. Delikatnie, bo delikatnie, ale oszukaliśmy. I mamy drzwi. Więc wychodzimy, więc domyślam się, że to może być koniec poziomu. Oczywiście, że tak. Dobrze by było, gdybyśmy zdobyli maksymalny skok. A, dupa. No cóż, na pewno będę poziomy powtarzać. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o kwestię maksowania. Natomiast wydaje mi się, że raczej na pewno na streamkach sobie pogramy. Jeżeli będzie taka konieczność, żeby każdy poziom przejść inną postacią, to będziemy próbować kombinować, bo to wiadomo. Ale plus jest taki, że wtedy chyba już będę mógł po prostu te poziomy przejść. Nie będę musiał się na nich skupiać na zasadzie takiej, żeby je wymaksować. No bo oczywiście większość rzeczy już będziemy mieli znalezione. Więc miejmy taką cichą nadzieję, że tak będzie. Dobra, wskakujemy. Tit, tit, tit. Ua, domek jakiś, dzień dobry. A, to tu będzie bonus 6 czy 5 gwiazdek? Mystery House Throwdown. Let's go. No dobra, więc tutaj będzie szybka piłka będzie. A to chyba o to chodziło. A nie, to nie o to chodziło. A nie, wrócę. Łe. A to chyba nawet o to chodziło, żeby wrócić. Chociaż... A co tu się Aha, bo podskoczyłem. Wziąłem. Wziąłem. Zaliczyło. W ostatniej sekundzie, ale zaliczyło. A tutaj co mam zrobić? Aha! Czaję. Mam. To jest trochę bardziej tricky. Ten power trzeba odpalić. Boże, dlaczego ja tym No nie! Aaaa, tam było łatwiej. Mogłem uderzyć po prostu powera. Dobra, musimy to niestety od nowa zrobić. Dobra, to już, jak już wiemy, jak to zrobić, to naprawdę nie powinno być problemu. Dobra, podskoczę raz. Dobra, jest.
Dobra jest. Excellent. I teraz tak. Nie, nie, nie. Proszę to zebrać, Mario. I teraz powinno nam się udać. Jest. No i teraz będzie ostatnie, więc teraz musimy się skupić, bo jeżeli nie, to będziemy musieli robić od nowa. Chciałbym... Świetnie. Nie zdążę. Zdążyłem! No kurde, odpaliło się. <laughs> A, dobra. No to jest trochę trudne. Dobra, jest. Teraz będzie to ze skokiem. Ale też jest easy peasy. Dobra, to też zrobimy ładnie. No i teraz to! Dziadostwo. Rzuciłem przecież tą kulką. Żarty. No przecież, no come on. Jak to trzeba szybko zrobić? Trzeba bardzo szybko to zrobić. Oj, to było głupie. Nie zdążymy chyba. Chociaż, a nie, zdążyliśmy, dobra. No i to jest najgorsze, kurde. On ją kopnął zamiast ją złapać. Mario! No please, chłopie! Co ty robisz? <laughs> Dobra. Mhm. <laughs> Jeszcze raz. A, nikt nie mówił, że będzie łatwo, prawda? Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Tutaj musimy pamiętać o tym w tym ostatnim poziomie przede wszystkim, że trzeba w określonym momencie, kurczę, skoczyć, bo inaczej to jest dupa. Jeżeli źle ogarniemy, to jest koniec kaplica. Nie rzuciłem. Możesz mnie nie odbijać, chłopie? Dobra, zostało mi ostatnie. Na spokojnie. Ja pierdzielę, rzuciłem w zło... To mi nic nie da. To mi zupełnie tutaj nic nie da. To nie jest poziom, w którym to do pomocy jest bardzo potrzebne.
Nie wierzę. A teraz, przepraszam, nie trafiłem tym? No chyba joke. Ja pierdzielę. <laughs> Once more again. Nie wiem, jakim cudem ja w to wtedy nie trafiłem. No, come on, Mario. Dobra, mamy to. Ja pierdzielę. Excellent. O Boże, naprawdę. <sighs> Już widzę, słuchajcie, bossa. Tylko będziemy robić pół godziny. To jest bardzo tricky poziom. To nie jest na zasadzie takiej, że a! Super i szybko pójdzie. Nie, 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 nie. To absolutnie nie jest poziom w stylu łatwych. Tutaj trzeba się dobrze skupić, dobra koordynacja. Jak to się ogarnie, to easy peasy idzie. No i to nieszczęsne. Aha, ja mogę to po prostu kopnąć też. Nie, weź tą piłkę. Dobra. Kuźwa, nie zdążę. No przecież to się pojawiło do cholery. <laughs> Ale Mario to jest ten typ gier. To jest naprawdę ten typ gier, których no nie da się inaczej niż nie failować kilkukrotnie. Tutaj mamy, wiecie, jeszcze ten plus, że te poziomy nam się nie resetują. W sensie może inaczej, nie tracimy życia na nich, o może w ten sposób. Więc to jest ok, ale sam ten myk i te piłki jeszcze odbijające się to jest porażka moim zdaniem. Super. Znowu tego nie zrobię. No jeszcze mnie uderzyła. No parówy. <laughs> Nie zrobię tego. Słuchajcie, nie jestem w stanie zrobić tego ostatniego poziomu. Rzuć tą piłką, Marian. Chłopie. Dobra, to już mamy, słuchajcie, tak obcykane, że tego się nie da spierdzielić, nie? Ale ten fragment jest najgorszy. Tutaj, to następne. Nie wiem jak to... A może w ogóle bym zaczął od innej strony? Aha. Dobra, czyli to trzeba było to od odpowiedniej strony zrobić. Okej. A ja oczywiście zrobiłem odwrotnie. Chociaż z reguły normalny człowiek robi od lewej do prawej, tak jak piszemy, a nie od prawej do lewej, no ale okej. O, chyba najtrudniejszy jak do tej pory taki mini poziom.
Chyba najtrudniejsze. Znaczy domyślam się, że pewnie będą jeszcze trudniejsze, które będą wymagać ode mnie jeszcze więcej zręczności. Natomiast dobra, wiecie co? Zerknijmy sobie, jak to wygląda w kwestii mapy. Bo chciałbym zobaczyć, czy wszystko mamy. Tak, mamy tutaj wszystko, w tym mamy wszystko, więc na razie idziemy dobrze. Na razie jest bardzo dobrze, wręcz bym powiedział. Dobrze, jest ok zrobione. Mamy jeszcze W6C, ale to domyślam się, że pewnie będzie zaraz coś. Bo tutaj tak jakby jeszcze coś było. No ale dobra, zobaczymy. Idziemy do bossa. Bowser's Bob-omb Brigade. Okej, jakaś brygada bombowa. O nie. Dlaczego ja nie lubię tych pociągów? One są w sumie... Z jednej strony są spoko, ale z drugiej strony, nie wiem, ja mam tak... A nie, przepraszam, to nie jest pociąg. To nie jest pociąg. Co ja gadam za głupoty? Aha, to chyba nie był dobry pomysł. To był bardzo głupi pomysł, Wojtku, zrobić coś takiego. Mam bombę. Nie zawaham się jej użyć. A, mogłem... A, wysadziłem to, okej. Okej. A, tego inaczej nie... A. Dobra, czyli tu musimy... O kurde. Ale to... Nie, nie, nie damy... Nie, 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 dobra, zabijmy się, bo to jest bez sensu. Będziemy się zabijać po prostu, jak nie damy rady czegoś zrobić. Tak będzie chyba najbezpieczniej dla nas wszystkich. Dla mnie w szczególności. O, dostałem tego. Dobra. Widzę już, że bomba mi zupełnie nic nie robi, więc bomba dla mnie jest absolutnie bezpieczna. Ale weź to! Weź tą bombę! No bum. Dobra, ale tu jeszcze wyżej były. Czy ja w nie... Wlazłem! Wlazłem! Dobrze! Dobrze! Idziemy dalej. Czy to jest pierwsza gwiazdka? O Jezu, jak dobrze. Dobra, możemy iść dalej. Ale te bomby, powiem wam szczerze, że trochę kurczę. O matko, nie, nie! <laughs> Dlaczego ja spadłem? A, banoba. No trudno się robi. Naprawdę robi się trudno. Jak wcześniej mówiłem, że ojej, to na razie idzie łatwo, super, hiper sympatycznie. Nie, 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 absolutnie nie. Absolutnie nie.
O! Czemu to wybuchło? O, pan młotkowy, nie lubię ich strasznie. Oberwałem. Przestaniesz we mnie rzucać, typie? O, tu nam bomba wybuchła, ale nic nam nie dała. Dobra, nie za bardzo wiem, po co mnie po tej bomby. No nie wierzę! Marian. Hole. Czy ja już nie wspominałem, że to dzisiaj nie jest mój dzień do grania w Mario? <laughs> Chyba tak. Najgorsze chyba jest to, że ja tym naszym kolegom tutaj małym nie za bardzo jestem w stanie, wiecie co? Brać te bomby w jakiś normalny, ludzki sposób, bo... O, teraz podniosłem. Dawaj jeszcze jedną. Okej, dobra, teraz to rozwaliłem wszystko. Dobra, to też wysadziliśmy, więc tutaj rozłożyłem to wszystko na razie spoczko. Ci zaraz, kurde, dam, to ci braknie, typie, nie? Jak mnie sieknął. Dobra, tu się to rozwaliło, ale tu nic nie ma. Dobra, ale jest gwiazdka, to jest najważniejsze. Gwiazdki, słuchajcie, i te są najważniejsze dla mnie. Do widzenia. Aha, czyli to było tylko takie połączenie po prostu, dobra. Oho, młotkerzy. I bomber. Fajnie rzuciłem w drugą stronę. No Mario! <sighs> Trzymajcie mnie. Znaczy, dobra, teraz jest plus jeszcze jeden. Jesteśmy w stanie to przejść. Szybko. Bo wiemy mniej więcej już co i jak, więc raczej nie jest nam tutaj nic straszne. Zastanawiam się, gdzie tutaj ewentualnie może być bąbel. Bąbel, stempel. Whatever it is.
Tutaj wiemy już na pewno, że go nie ma. Dobra, to jest wzięta gwiazdka. No, tak się zastanawiam, czy to ewentualnie coś po boku może być, ale powiem wam szczerze, że nie widzę, żeby było. Nie! Ani mi się waż wyskoczyć, kurde typie. Dobra, tam nic nie było. Można powiedzieć, że jesteśmy bezpieczni. Dobra, i tu jesteśmy teoretycznie też bezpieczni. Póki co. Zastanawiam się właśnie, czy może być ewentualnie gdzieś tutaj stempelek, ale nie wydaje mi się, żeby był. Dobra, wysadziłem. Tutaj na górze są monety. Tu jest, widzę, gwiazdka po boku. Szybko! Marian! Nawet mi się nie waż. Dobra, mamy wszystkie gwiazdki, to jest najważniejsze. Tylko że... O nie! Nie! Żart. Prawda, że to jest żart? Że to jest nieśmieszny żart. Że ja tu potrzebowałem bombę, jej nie wziąłem. Bonobo. Oj, dzisiaj nie mój dzień. Totalnie nie. To jest taki dzień, że naprawdę macie gigantyczny problem, żeby cokolwiek zrobić, w sensie nawet nie wiem, cokolwiek. To niestety dzisiaj jest takim, o, no i teraz mogę grać i co? Ha, co możesz. Teraz dobra, jesteśmy nieśmiertelni, tak mogę grać. Plus dodatkowo my chyba jesteśmy w stanie wszystko, a nie, nie jesteśmy w stanie wszystkiego zniszczyć chyba. Czy jesteśmy w stanie? Nie. Ale to nie jest ważne, istotne, że nie jesteśmy w stanie. Jesteśmy odporni na obrażenia. Szkoda, że tego się nie da w żaden sposób przyspieszyć. To mnie chyba tylko najbardziej...
Dobra, tylko teraz tak, ja muszę naprawdę pamiętać, które jest mi potrzebne do tego, żeby to wysadzić, a którego nie. Bo to jest ważne. Jeżeli tam się pomylę, to jest koniec. Dobra, tu mi się widzę troszkę przyspieszyło. Więc bardzo fajnie. I tu jest ta bomba. Tu jest ta bomba, która będzie mi potrzebna. Więc ja go po prostu dziabnę. Wezmę to. I pójdę tam na górę. No i jest temperek. Nice. Oh, troszkę się namęczyłem, nie ukrywam. No i w sumie teraz, tak na dobrą sprawę, chyba raczej boss też nie będzie dla nas problemem, jeżeli mamy nieśmiertelnego. Prawda? No. Kurczę, z jednej strony to jest spoko, ale mam wrażenie, że nie wiem, może nie jestem jakimś takim ekspertem od Mario, ale mam wrażenie, że ja bym trochę lepiej zrobił. W sensie poziomy zostawił do momentu przejścia bossa, żeby nie dało się wziąć nieśmiertelności. Potem jakby ktoś chciał sobie wymaksić albo coś w tym stylu, to ewentualnie wtedy niech sobie ogarnie, bo tak to troszkę za łatwo nam poszło, a ten boss no, nie był w sumie taki łatwy. Dobra, ale będziemy mieli następną księżniczkę, to jest najważniejsze. W sumie nawet nie wiem, ile ich jest. Ale chyba trochę jest. A czy to jest kot? To kot powinien wejść na samą górę. O, chyba żart. To ja już tu przekonany, że skoro mam nieśmiertelność i wszystko to... O nie. Tak się nie bawimy. Tak się nie bawimy. No dobra, i czy tu mi się otworzy teraz jakiekolwiek dodatkowe przejście? Bo teraz, skoro mamy kolejną wróżkę, mam wrażenie, jakbyśmy mieli już kolejne przejście, a mamy jeszcze jakiś fragment C do odblokowania. No dobra, to, że nam naprawisz, to ja o tym doskonale wiem. I to idziemy do góry. Wow, czyli znowu będziemy w chmurach siedzieć? Okej, ale zobaczcie sami na mapę. Mamy jeszcze W6C. Czym jest W6C? To jest tutaj może? A to jest tutaj! Nie, to już tu byliśmy, moment. To nam się odblokowało przecież wcześniej. To jest... No nie wiem, czy to jest A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Wiecie co, że ja tak tu wchodzę może? No nie, to tutaj byliśmy na pewno.
Tutaj też jest jakaś, poczekajcie, może jeszcze wejdę wszędzie, faktycznie. To pokonaliśmy go już, więc to mamy na pewno. No to co, wychodziłoby na tą rurę tutaj przeźroczystą, która była, to ja do niej nie wchodziłem wcześniej, jak byliśmy? Tutaj? Nie. Mamy to przecież. Tutaj musiał być domek. To gdzie jest ukryty kolejny? Ha, no dobra. To skoro ja nie jestem w stanie tego odkryć, gdzie on się może znajdować, no to chyba pójdziemy dalej, no bo co ja tutaj zrobię? No nic nie zrobię. Ta chmurka mnie w ogóle bardzo ciekawi. Ona taka jakaś trochę wyrwana z kontekstu jest. No dobra, wejdźmy. Zobaczmy, gdzie to nas przerzuci. Cyrk. To to jest ten poziom C. To to jest ten poziom C. Dobra, to by wszystko było. Czyli poziomy C to są te poziomy dodatkowe w sensie właśnie jakieś cyrki i inne rzeczy, tak? No to by wychodziło. O nie. O nie, to już mi się nie podoba. Oj, tak bardzo to mi się już nie podoba. Ale dobra, ale tu będzie i tak tylko walka z bossem, więc w sumie... O fuj. Nie wiem dlaczego, ale zawsze się... Znaczy może nie tyle, co się bałem tych błaznów, co zawsze mi jakoś tak... Creepy, jak klauni. Klaunów też nie przepadam za klaunami. Dobra, fizyka, mechanika bossa. Aha, czyli musimy... O, tutaj, o, jak mocno obrywam, oj, oj, oj. Oj, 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 nie podoba mi się to. Oj, to mi się nie podoba, ale tutaj... No, dobra, już chyba czaję. Ja nie wiem, na ile on się rozpryśnie tych... A, czy on się nie rozpryskuje na dużo? Czyli... Tak. Chyba kwestia jest tych jego... Aha, ale to każda faza ma swoje, dobra. Czyli tutaj jest zapewne standardowo mamy trzy fazy. W każdej z faz będzie pewnie kolejny Mario dla nas. Aha, oberwałem już, widzę. Kolego, ale to tak nie szarżuj na mnie, co? Dobra, czyli musimy być dalej, dużo dalej. Oj, już mnie zażarło, już mnie zeżre zaraz. Ała. Super, sklonowałem się. A czy ja muszę? Dobra, chyba muszę jednak. Tylko że teraz mamy największy problem, dlatego że nie mamy żadnej zdolności, żeby go bić.
A ja widzę, że mogę tak po prostu sobie skakać. No i nie wierzę, że tą ostatnią jeszcze zachował dla siebie. Co za typ. Ale w sumie, jakbym tak zostawiał, to w pewnym momencie mógłbym mieć bardzo dużo Marianów. Bo teraz zostanie jedno. A nie, więcej zostało. Dobra. Dostał. Ale to koniec. Ej, no to nie było trzech faz? Dwie były? Tak jakby to trochę oszukane dla mnie było. Nie wiem dlaczego miałem wrażenie, że są trzy fazy? Znaczy, dwie fazy były? What the heck? Ale nie, no dobra, nie narzekam, nie narzekam, słuchajcie, bo daliśmy radę fajnie to zrobić. Hi, dobra, 10 tysięcy dodatkowe. Prawie 60, oj, chyba wbijemy 60 tysięcy. Za poziom. Ua, na pewno, jeszcze fajerwerki wpadły. Nawet się, ua, 75 650. To jest bardzo good wynik. No dobra, moi mili, ale to będzie na koniec dzisiejszego odcinka. My będziemy się słyszeć oczywiście w kolejnym. Jeszcze sobie tylko zobaczymy, do jakiego świata. Czy to będzie koniec podstawowej gry? To będzie koniec podstawowej gry. Ale jest jeszcze oczywiście DLC Bowser Fury, które będzie, więc tutaj na nas czeka raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 poziomów? Dobrze widzę? Chyba tak, 9 poziomów. Także podstawkę sobie skończymy, a potem, jak już mówiłem, będzie oczywiście DLC Bowser Fury, więc o to się nie martwcie, jeszcze trochę czasu spędzimy w Mario, także mam nadzieję, że będziemy się wspólnie razem bawić. A za dzisiaj wam dziękuję. Jeżeli wam się podobało, pamiętajcie o łapce, komentarzu, subskrypcji. Wpadnijcie na wszystkie social media, linki macie w opisie. No i cóż, trzymajcie się, cześć, pa pa.
No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam Was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa pa.